Odcinamy końcówki cebuli, kroimy ją na pół i oddzielamy warstwy. Do mięsa mielonego dodajemy sól, paprykę, czosnek, bułkę tartą, pietruszkę oraz jajko i dokładnie wyrabiamy. Formujemy kulki rozmiarem dopasowane do łupin cebuli. Kładziemy trzy plasterki boczku, na środku cebulę z mięsem, zawijamy i zabezpieczamy wykałaczką. Wkładamy do rozgrzanego na dwieście stopni piekarnika. Pieczemy około czterdzieści minut. dziesięć minut przed końcem przekręcamy kulki na drugą stronę. Polewamy sosem barbecue i gotowe! Smacznego!